Dzisiaj jesteśmy w Brookhaven, widzowie, tak się mega cieszymy, bo ostatnio stąd wyjechałyśmy, ponieważ straszna lalka nas goniła, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ Amelka będzie decydować, którego Game Passa mam jej kupić. Czy to będzie premium, czy VIP. Ona dzisiaj sobie sama wybierze, ponieważ już niedługo ma urodzinki i zasłużyła na Game Passa, będzie miała o rok więcej.
Będę miała prezent.
Powiedz, Amelko, ile będziesz miała lat? Uwaga, 5! Będzie miała 5 lat!
Raz, dwa, trzy, cztery, 5 lat, tyle mam palców w rączce.
Czajcie to? <laughs> No i widzowie, teraz macie 5 sekund, żeby kliknąć łapeczkę do góry, chyba że zrobimy wyścig. My zawsze robimy wyścig. Będziemy się ścigać tam do tej latarni. Co ty na to?
Dobra, ja lubię się ścigać.
No to dawaj, zobaczymy, kto wygra. Widzowie, będę dawała jej fory, żeby Amelka wygrała. Ona będzie się wtedy cieszyć, więc zaczynamy za 3, 2, 1. Biegniemy!
Szybko!
Widzowie, kto będzie szybszy? Ty klikająca łapeczkę w górę, czy ja dobiegająca do latarni? Uwaga, uwaga i...
Jestem, mama, wygrałam!
Wow!
Jestem najszybsza!
Amelko, wygrałaś, gratulacje, super!
Mama, a może ja kiedyś będę sportsmenką i będę w zawodach i będę biegać i skakać i pływać i wszystko robić!
No, może tak będzie, bo jesteś bardzo silna i bardzo szybka, a dzisiaj zdecydujesz, jaki Game Pass mam ci kupić, czy premium, czy VIP, bo wiesz co, jest zawsze taka rywalizacja VIP i premium, ale dzisiaj ty sama zdecydujesz i poznasz właśnie te Game Passy w różnych sytuacjach na Brookhaven. Czy jesteś gotowa na ten odcinek?
Tak, jestem gotowa, żeby zobaczyć.
No to zaczynamy, chodź, zaczniemy sobie może od przedszkola, dlatego że ty chodzisz też do przedszkola, więc pokażę ci przedszkole w Brookhaven.
Tutaj też jest przedszkole?
Chodź, tutaj też jest przedszkole i będziesz do niego chodziła, jak wrócimy na Brookhaven, bo może widzowie wy chcecie, żebyśmy wrócili na Brookhaven. Wolicie Brookhaven czy Berry Avenue? Dajcie znać w komentarzu, to jest dla nas bardzo istotne, więc jak już Amelka będzie miała Game Passa jakiegoś, to na pewno nam się przyda. Chodź, pokażę ci, jak to wygląda w przedszkolu. Wejdziemy sobie tędy albo tędy, możemy sobie wejść, jeśli chcesz.
Tutaj też są drzwi otwarte.
I zobacz, tutaj jest zawsze też taki podział. Mamy premium i mamy VIP. Premium się trzyma ze sobą, VIP jest trochę lepszy i ma jakby swoją taką strefę, swoje zabawki, więc możesz sobie teraz to ocenić i zobaczyć.
Aha.
Możesz zadawać pytania.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o zobaczcie, jakie bejbusie tutaj są.
Cześć.
Cześć dzieci!
Wow, one są takie niebieskie i mają diamenty.
Tak, ponieważ premium ma diamenty i przeważnie ma bardzo dużo pieniędzy, też ma dużo do wyboru domów i aut, ale to jeszcze cię nie obchodzi, bo jesteś jeszcze malutka.
Ona ma takie fajne do jeżdżenia.
No, tak, dokładnie, bo mogą mieć właśnie takie deskorolki też. VIP też to wszystko ma i ma też więcej. VIP jest trochę lepszy, zobacz.
Jeszcze więcej
No zobacz sobie, tutaj jest VIP, zobacz jakie statuetki, wszystko na złoto.
Dzień dobry.
I zobacz, jak oni się świecą, jakie ubrania w ogóle, co jest?
Ale one są ubrane na złote ubrania.
No, normalnie aż tak zobacz, aż się błyszczy.
Ale macie, cześć, cześć, ale masz ładną sukienkę.
No, naprawdę. I co myślisz, Amelko, na ten moment? Kto ci się bardziej podoba, jeśli chodzi o takie funkcjonowanie w przedszkolu? Bo mamy dwie strefy, no i niestety nie zawsze VIP się trzyma z premium, ale czasami są wspólne zabawy.
Tak. Ja nie wiem, mama, co ja mam myśleć, bo one mają takie ładne sukienki, ale ta dziewczynka ma tą deskololkę.
No, musisz wybrać, bo zobacz, oni się tutaj fajnie bawią, a tutaj VIPy też się fajnie bawią, tylko że mają trochę więcej tych zabawek, światełek, świecidełek, no po prostu VIP jest lepszy.
To ja chyba wybieram VIP, bo ma tyle zabawek, a ja lubię zabawki mieć.
No, możesz się ich też zapytać o coś, na przykład, czy by chcieli, żebyś ty przyszła tutaj do przedszkola jako VIP czy premium, czy oni by cię polubili? Jestem ciekawa. Amelka się ich zapytała, czy chcą do przedszkola ją przyjąć, a ja się zapytałam, jakie oni mają zabawy. Premium ma pewnie jakieś takie inne zabawy, a VIPy to od razu mają, wiecie, laptopa, tableta i takie tam rzeczy, a premium, z tego co zauważyłam, to od razu bardziej bawią się tak razem, że w jakieś klasy, czy w chowanego, a VIPy od razu, wiecie, w telefonach i tak dalej. Chociaż na pewno też mają jakieś swoje zabawy. Zobaczcie, oni zdobywają takie nagrody, takie statuetki, bo są najlepsi.
Ona ma puchar złoty. Mama, ona dała mi misia.
No, oni mają naprawdę sporo zabawek, nawet mają szczotkę do czesania włosów w przedszkolu, a one z kolei tak bardziej sobie same wymyślają, jeśli chodzi...
Mama, ta dziewczynka VIP dała mi misia.
No i tutaj szczotkę mają naprawdę no sporo tego i od razu jakby obdarowywują. One chcą cię zachęcić, żebyś ty została też VIP-em.
To ja chcę być VIP, ja chcę.
Dobra, czyli jeśli chodzi o przedszkole, to wybrałabyś bardziej strefę VIP, tak?
Tak, ja chcę być VIP w przedszkolu złotym.
Dobra, okej, no to niestety premium, też jesteście super, też was bardzo lubimy, mają hipopotama i mają kotka, ale jednak tutaj jest lepiej chyba, tak? Amelce się podoba. No dobra, no to teraz wybierzemy się do restauracji, pokażę Ci, jak się to wszystko odbywa w restauracji.
Tak. Dobra.
To co, Amelko, co teraz Ci pokazać? Jaką strefę życia chcesz zobaczyć tutaj w Brookhaven?
Mama, troszkę mi burczy w brzuchu.
Aha, czyli jesteś głodna? No dobra.
Tak.
Okej, to chodź, chodź, idziemy do restauracji. Tutaj jest taka restauracja, ale ja Ci jeszcze w międzyczasie pokażę, że można taką deskorolkę mieć i ona jest w premium oraz VIP, czyli jakikolwiek Game Pass wybierzesz, Będziesz miała tą deskorolkę, więc każdy może ją mieć.
Ale fajna.
Fajna, podoba ci się?
Ja bym chciała tak pojeździć na takiej, podoba mi się.
No dobrze, a ja teraz nie będę jeździła, żeby właśnie sobie nie ułatwiać, bo chcę, żebyś ty zdecydowała, więc będę ci pokazywać różne tutaj obszary życia w Brookhaven z różnymi Game Passami, bo są też inne Game Passy, na przykład jest taki tematyczny, można mieć więcej pojazdów, więc jakie będziesz chciała, to ci kupię, ale najważniejszy jest wybór między premium oraz VIP, więc zapraszam cię, chodź. Chodź, idziemy tutaj do burgerowni, zjemy sobie coś. Widzę, że tam już jest premium oraz VIP, więc zobaczymy sobie, jak u nich to wszystko wygląda. Dobra.
Ale dużo ludzi.
Cześć, cześć! No, i zobacz, tak to zwykle jest, że premium siedzi samo właściwie, a tutaj dziewczyny siedzą też osobno.
Hejka.
My to jesteśmy bogate, tak, to prawda. O, hej Ami, o zobacz, one cię już znają, kojarzą cię. Może z moich odcinków cię kojarzą.
Hej. Hejka, to ja Ami. Wow, one znają mnie, ale mają dużo żarcia.
No, bo one nie muszą za nic płacić. Zobacz, jak mają fajnie ozdobione. One za nic nie płacą totalnie, bo są VIP-ami.
Za nic w ogóle?
No i nawet nie czekają w kolejce. One od razu dostają i przynoszą im do stołu.
Mają za darmo?
A zobacz tutaj premium tak nie ma za dużo. Oni czekają w kolejce dopiero, więc...
A jeszcze nie dostały jedzonka.
No i jeszcze nie dostały jedzonka, ale niedługo dostaną.
Ej, nie smutćcie się, że nie macie jedzonka. Na pewno przyjdzie do was.
No, dzień dobry, witajcie, witajcie. Premium, nie musicie się smucić, na pewno zaraz dostaną jedzonko. No niestety tak to już jest na Brookhaven, że jest taka jakby rywalizacja, no i można powiedzieć, że premium jest troszeczkę słabsze, ale one muszą za wszystko płacić. My musimy, ale dostajemy szybciej, chyba później. <laughs> One muszą czekać, bo jakby dostają szybciej od innych przeciętnych graczy, tak? Dostają szybciej na przykład dla takich osób jak ty, Amelka. Bo ty nie masz żadnego Game Passa, więc one dostaną szybciej, ale najszybciej to dostają VIPy.
A, więc ja jestem na końcu?
No, czyli ty jesteś na końcu. Nie mamy na razie.
O O nie.
No, widzisz, na razie nie dostały, więc one cały czas czekają, natomiast VIPy, no tutaj już dostały i zobaczcie, ile jedzenia i w dodatku one za nic nie płacą. I wiesz, jak to jest często z VIPami, że one sobie dużo zamawiają, a potem wszystkiego nie zjadają.
I wyrzucają jedzonko.
I wyrzucają i marnują i w dodatku dlatego, że nie muszą za nic płacić, to tak to właśnie wygląda. Nawet mamy miejsca dla gościa obok okna. O, zobacz, chce pani skosztować burgerka? One chcą cię zachęcić, Amelko. Spróbuj, chciałabyś coś zjeść od nich?
Wiesz co, mama?
Co?
Ja nie wiem, czy to jest dobre, że mają tak wszystko za darmo.
Myślisz, że to nie jest za dobre? O, ale dostałam kawkę. No w sumie się napiję kawki, ale a dlaczego tak uważasz?
O, a mi dały kanapkę.
No, a dlaczego tak uważasz, że nie wiesz, czy dobrze, że mają wszystko za darmo?
Niam, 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 niam. No bo moim zdaniem trzeba chodzić do pracy, mieć pieniążki i wtedy tutaj przychodzisz tu i kupujesz i jesz tyle, ile kupiłeś i nie marnujesz jedzonka.
Tak? No tak, no to też prawda, dobrze, no a one cały czas czekają, jeszcze nie dostały, a zobacz, VIPy już zdążyły przyjść, usiąść, zjeść, znaczy dostać i zjeść i nawet skończyć posiłek.
Ja wiem, co ja wybiorę.
Ty już wiesz, co wybierzesz? O, patrz, poszła zamówić i dopiero dostała. Ojeju, tyle czasu minęło.
Ale pewnie zje całe. Mi się wydaje, że ja tutaj bym w restauracji chciała być premium.
Czyli w restauracji wybierasz premium, a w przedszkolu wybrałaś VIP, czyli mamy remis, jest tak jakby 1-1, tak?
Tak. Ja sobie usiądę z nimi, bo ja trochę się chciałabym z nimi zakolegować.
Aha, dobrze, no to się zakoleguj, dobrze. Amelko, a co teraz chciałabyś jeszcze zobaczyć, żeby podjąć taką ostateczną decyzję? Co jest dla ciebie ważne?
Chciałabym zobaczyć, jakie mają domy VIP, a jakie mają domy premium.
No dobra, no to pójdziemy, ale zobacz, zobacz, ile one zostawiły tutaj jedzenia. Naprawdę sporo.
Wszystko zostawiły i wszystko pójdzie do kosza.
No niestety, dobra, to chodź, idziemy poszukać i zobaczymy sobie, jakie domy oni mają, więc
A przewieziesz mnie jakimś autem?
mogę cię przewieźć, bo ja widzę, że tam chyba jest coś u góry, więc zaraz wezmę jakieś auto i przy okazji ci pokażę, Amelko, jaki jeden pojazd jest z premium, bo zobacz, ten pojazd jest na przykład z premium, on jest taki z Game Passa właśnie i mogą go mieć VIPy, jak i premium, więc możesz sobie wsiąść.
Fajne auto.
Można sobie też wybrać kolor i ten kolor też jest jakby z innego Game Passa, on jest trochę tańszy.
Wow, luzowy!
Tak, specjalnie wzięłam różowy, bo wiem, że bardzo lubisz ten kolor, a teraz pojedziemy zobaczyć do premium i do VIP-ów. Możemy też zwiększyć sobie prędkość do 150, a nawet 200. Możemy naprawdę bardzo szybko sobie jeździć.
Ile?
I zobacz, no tutaj trzeba naprawdę uważać.
Ale ostrożnie, mama! Ale zasuwamy! Wow!
Tak, i patrz tylko na to, podjeżdżamy i zobacz, to jest dom na pewno premium, dlatego że on jest na niebiesko.
Uuu.
Jest tutaj nawet taka etykieta, można powiedzieć, dom premium, a tu jest dom VIP-ów. On z zewnątrz wygląda bardzo bogato i zobacz,
Ale mają takie światełka.
tak, on jest taki LEDowy, bo zobacz, jak zrobimy sobie teraz noc, zobacz, ja zrobię sobie noc, czekaj, tylko muszę włączyć czas, żeby właśnie ci pokazać, bo ja też mogę sobie tak sterować, patrz na to, uwaga, to zobacz, jak on się błyszczy, no.
Zrobiłaś noc?
No, zrobiłam, dlatego że ja mam Game Pass VIP i jak mam Game Pass VIP, mogę też mieć serwer prywatny i mogę takimi rzeczami sobie sterować, ale teraz zrobię na przykład jasno i już zatrzymuję czas, żeby czas nam nie uciekał i mogłabyś sobie, masz wtedy więcej czasu, żeby zdecydować, jaki Game Pass wybierasz.
Dobra, a możemy ich odwiedzić?
Możemy, no to chodź, idziemy najpierw może do premium, co ty na to?
Dobra.
Jak możesz zauważyć na pierwszy rzut oka, no to VIPy mają taką złotą limuzynę, a premium ma takie troszkę słabsze auto, ale zobacz, one właśnie tak mieszkają.
O, one tutaj mają taką... Cześć! Ale mają basen! Mogę wskoczyć?
Możesz wskoczyć, tak.
Wow!
I to jest właśnie dom premium. Mogę Ci też pokazać, że tutaj jest taka tajna skrytka. Chodź tutaj, Amelko, patrz, tutaj możesz sobie przejść i zobacz.
Nie.
I to jest takie tajne pomieszczenie.
Tu jest tajny pokój!
Fajny pokój, no, taki by pasował do Ciebie w sumie.
I ja bym tu się mogła chować na przykład przed wszystkimi i sama siedzieć.
Tak, możesz sama siedzieć i to jest dobra skrytka też wchowanego, więc jak coś to pamiętaj. Teraz już wypływamy, idziemy zobaczyć u góry, jak one mają. Okej, macie basen, super jest ten basen, podoba mi się.
I tu mają siłkę, żeby robić mięśnie.
Ja ogólnie, widzowie, jak coś, to ja nikogo nie oceniam, nie mówię, kto jest lepszy, kto gorszy, dlatego że dzisiaj decyduję o wszystkim Amelka. Jak dobrze wiecie, ja mam wszystkie Game Passy, które tu są, no wszystkie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, razy trzy, 15 Game Passów mam wszystkie. Natomiast Amelka dzisiaj decyduje i ona sobie sama wybierze Game Passa, którego chce. Fajny macie dom. Ogólnie, tak, bardzo fajny. Chodź jeszcze zobaczymy sobie u góry, bo jak widzisz, wszystko tutaj jest na niebiesko. No, nie mają zbyt dużo tych ozdób, bo mają też limit takich propsów i tak dalej. Ale ogólnie mają dużo pieniędzy.
Aha. Okej, no ładny mają dom, nawet jest fajny.
Nawet jest fajny, dobra, okej.
A coś wyżej też jeszcze jest?
Jeszcze wyżej też tam coś jest, możesz iść zobaczyć.
To są chyba jakieś pokoje, mama.
Tak, to są jakieś pokoje i możesz mieć ich dużo, możesz sobie tutaj też stawiać różne rzeczy, więc naprawdę jest spory wybór, jeśli chodzi o premium domki. Natomiast chodź, idziemy jeszcze zobaczyć właśnie do VIP-ów, bo one mają tak troszkę mniej tego wszystkiego, ale to nic, to nic.
Dobra, to ja się tylko pożegnam z nimi.
Dobrze, idziemy teraz do VIP-ów.
Dobra, mama, ja się pożegnałam z nimi. Powiedziały, że mogę je odwiedzać, kiedy chcę.
Aha, no to super. A zobacz, tutaj mamy dom VIP. Chodź, idziemy zobaczyć.
Ale fajnie.
Wow, ale to jest dom niezły.
Hej! One piszą, że zapraszają nas.
O, dzień dobry pani Patrycjo, zapraszamy do naszego domu i tą małą kruszynkę też. Dzień dobry, a widzisz, one są od razu takie weselsze, żywe i nas zapraszają, bo one mają dużo pieniędzy, więc zobacz, na wszystko je stać.
Cześć!
Zobacz, jakie one mają tu lampki, jak one mają dekorowane, wow!
I też mają basen.
No i też bardzo duży basen, zobacz, one mają nawet w domu, można powiedzieć, basen. Na tej samej kondygnacji.
Ale to jest bogate.
Wow, nieźle. Ona zaprosiła nas teraz na górę. Chodź tutaj, zobaczymy, Amelko. Znaczy, ty musisz zobaczyć. Wow, jaki tu klimat jest.
Ale jest fajnie i takie fajne łóżko ze światełkami.
Wow, ale bogactwo. Ile wy macie kasy?
One mają talarz nawet i mama, to jest jacuzzi.
Aj, Amelko, weź się ich zapytaj, ile one mają pieniędzy, może pokażą. Bo w sumie one mają wszystko za darmo, ale dzięki temu mają pieniądze, bo mogą zaoszczędzić kasę. Zobacz, one bąbelki włączyły. Wow!
Ale fajnie.
Ja cię.
A ile macie pieniędzy, dziewczyny?
No. No właśnie, zobaczymy, czy nam pokażą, bo one mają kasę, mają złoto i nie tylko. Ale one chyba myślą, nie wiedzą, czy mają pokazać, czy nie. Bo...
No ja nie powiem nikomu, dziewczyny.
No właśnie, no.
Ej, mama, kto jeździ twoim autem?
Kto jedzie moim autem? One ukradły, zobacz, premium zabrało moje auto. Ej, co wy zabieracie moje auto?
O nie.
No nie.
One tu mają sztabki złota!
Patrz. No, zobacz, jakie one są bogate. I ja cię kręcę. Ile tego złota tu jest, zwariowałyście? Wy naprawdę macie tyle. Ja nawet chyba tyle nie mam. Ale one mieszkają w trójkę, dobra? One mieszkają w trójkę, więc to da się wyjaśnić.
Mama, one są bogate!
No i to naprawdę, dobra. A chodź jeszcze, Amelko, ja ci coś pokażę, to jest mega fajne. Tu mają domy VIP, zobacz, możesz tutaj wejść i nie spadniesz na dół. <laughs> Jakie to straszne, ja na początku się zawsze bałam tutaj wchodzić, a to tak specjalnie jest. Niezłe, co?
Ale czemu my latamy w powietrzu, mama?
No normalnie latamy w powietrzu, bo to jest dom VIP.
Ja umiem latać!
<laughs> Tak, umiesz latać, a zobacz, tutaj mają takie łóżko i ogólnie Ej, zobacz, safe tu jest. Zobacz, safe. Ja, one mają tu...
A co mają w sejfie? Jeszcze więcej złota?
No i pieniędzy więcej, naprawdę.
Wow! O, tu jeszcze nam coś pokazują.
Dobra, a wiesz, że możesz się też ich zapytać, czy przewiozą cię autem, bo to oni mają limuzynę VIP-owską. O, już idą nam zaraz pokazać, jakie mają auta, bo mówią, że mają jeszcze więcej, bo u premium właśnie nie widzieliśmy żadnego auta, nie pokazały nam, nie zachęciły ciebie, Amelko, co nie?
Ale trąbią ich autami.
Tak, trąbią, trąbią, zobacz. Chodź, wsiadamy, oni nas przewiozą. Ja wiem, ja znam to uczucie, widzowie, ale wiecie, muszę trochę udawać, żeby Amelka była też podekscytowana.
Mama, ja siedzę na dachu!
Jak super, Amelko!
Ale mam wiatr we włosach!
Wow! Ja nie mogę. A patrzcie, to jest auto premium. Jakie? One mają trochę słabsze auto, ale to nic. Ja nie mogę! Jedziemy, zobacz! Jedziemy! Wow, jak szybko! Ej, o, to jest ekstra, ci powiem. Naprawdę! A, jaki zakręt! Zobacz, Amelko, podoba ci się?
Jest super!
Szybka jazda, tylko się trzymaj tam na tym dachu, co? <laughs>
Trzymam się, mała!
Co tu się dzieje? Wow, pali się! O nie, pali się!
To jest ogniste auto, co tu się dzieje?
A, pali się, o nie, szybko! Musimy stąd wysiadać, Amelko, wysiadaj! Wysiadaj!
Wyskakuję, mama!
3, 2, 1, wyskakuj! Wow!
Mama, to była za ognista przejażdżka, one są jakieś szalone!
<laughs> Jo! Zobacz, jaki dym tu się uniósł, coś się wydarzyło! Ja cię kręcę. I co myślisz, Amelko, który Game Pass jest najlepszy?
Mama, bo wszystkie Game Passy są super. I tam są, i tu fajne auta, tu są baseny, tu jest takie jedzenie, a ci nie płacą. I ja już sama nie wiem, co ja mam wybrać, bo wszystkie mi się podobają.
No ja Ci jeszcze mogę pomóc podjąć decyzję, bo ja troszkę nagrywałam takich odcinków, że wybierałam i tak dalej. I wiesz co? Na przykład premium ma fajne domki, ale VIP ma trochę lepsze i ma pieniądze premium, a VIP ma złoto. VIPy nigdzie nie muszą płacić i wszędzie wchodzą za darmo, bez kolejek, a premium muszą stać w kolejce i muszą płacić. Ale z kolei VIP-ów jest trochę mniej, bo nie wszystkich stać na tego Game Passa, a premium jest więcej osób i możesz mieć więcej znajomych, także wszędzie są plusy i minusy. Są tutaj lepsze auta, tu gorsze. No różne, różne są plusy. No nie wiem, co jest dla Ciebie ważne.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić, mama, ale mam jeden pomysł.
Jaki masz pomysł?
Bo ja pomyślałam, że może zapytam widzów i oni napiszą ci w komentarzach, czy Amelka ma być premium, czy VIP i wtedy zobaczymy komentarze i wybierzemy mi Game Pass na urodziny.
No dobra, to wy widzowie możecie zdecydować, który Game Pass najbardziej by pasował na początek dla Amelki. Wybieramy dla niej premium czy VIP-a? Musimy jej coś wybrać na urodziny, więc wy decydujcie, piszcie w komentarzach, ja przeczytam wszystkie, policzę i wybierzemy wtedy dla Amelki ten Game Pass, który będzie miał najwięcej lajków, najwięcej komentarzy, właśnie z nazwą tego Game Passa, to wygrywa i Amelka go dostanie.
Piszcie VIP czy premium.
Właśnie, piszcie VIP czy premium. Mam nadzieję, że trochę udało mi się przybliżyć Tobie życie tych Game Passów na Brookhaven, bo każdy żyje tutaj jak chce, ale to się różni właśnie, że VIPy są trochę lepsze, także decydujcie widzowie w komentarzu, subskrybujcie kanał i zobaczymy sobie, jakie życie wybierze Amelka, a właściwie Wy musicie jej wybrać życie Game Pass.